Drodzy nauczyciele, szanowna dyrekcjo, pracownicy szkoły, kochani uczniowie i przyjaciele drugiego Przemyskiego Liceum Ogólnokształcącego. W imieniu samorządu szkolnego chcemy Wam dzisiaj złożyć serdeczne życzenia z okazji Świąt Bożego Narodzenia.
W te wyjątkowe dni nasze domy wypełnia atmosfera pokoju i serdeczności. Gdy siadamy razem przy wigilijnym stole, znikają wszystkie spory i podziały, a zastępują je miłość i radość. Życzymy więc wszystkim Państwu i Wam, drodzy koledzy i koleżanki, aby ten pokój utrzymywał się w Waszych rodzinach przez cały rok.
Życzymy realizacji wszystkich planów, samych sukcesów w życiu prywatnym i zawodowym oraz pomyślności w nowym roku.
Bliskości rodziny i przyjaciół oraz odpoczynku od wszystkich spraw i problemów przez te dni pełne życzliwości.
A przede wszystkim życzymy, aby przez narodzenie Jezusa wasze życie wypełniło się dobrocią i miłością. Niech to światło bijące od ubogiego betlejemskiego żłóbka na stałe zagości w waszych rodzinach i środowiskach życia. Nauczycielom i pracownikom szkoły życzymy otwartości serca, ludzkiej dobroci i zasłużonej wdzięczności oraz wytrwałości w pełnieniu swojej misji.
A uczniom stałości w zdobywaniu wiedzy i rozwijaniu talentów oraz dobrej współpracy ze sobą nawzajem oraz gronem pedagogicznym.
Niech te święta spędzone wśród bliskich będą dla Państwa okazją do zatrzymania się i wzajemnego zrozumienia.
No i oczywiście udanego Sylwestra i szczęśliwego nowego 2017 roku.
Wesołych, rodzinnych i spokojnych świąt.